Nie da się już dzisiaj zaprzeczyć, że świat stomatologii przechyla się w stronę nowych technologii cyfrowych, że mamy do czynienia z prawdziwą rewolucją, a najbardziej chyba intensywne jeszcze przed nami. I to jest fakt. Te nowoczesne urządzenia, oprogramowanie, protokoły zdecydowanie pomagają lepiej rozwiązywać problemy naszych pacjentów i czerpać jeszcze większą satysfakcję z, z naszej pracy. Szczególnie, że w naturalny sposób pozwalają dużo bardziej kompleksowo, holistycznie podejść do leczenia również tym dentystom, którzy nie pracują w dużych klinikach, ale przede wszystkim w małych gabinetach, w mniejszych miejscowościach i bardzo wielu dentystów korzysta z tych możliwości. I to jest też fakt, bo ilość wykonanych prac pełnoukowych, szablonów, sprzedanych skanerów, wszystkie te wskaźniki poszły w górę. Ale równocześnie jest trzeci fakt. Ponieważ współczesna rewolucja technologiczna pociąga za sobą dużo większe inwestycje finansowe, dużo większe inwestycje organizacyjne, to dziś nie można robić dobrej stomatologii bez podejścia biznesowego. Nazywam się Bartosz Cerkaski. Od ponad dwudziestu lat pomagam dentystom i specjalistom z branży stomatologii wdrażać strategię profesjonalnej ścieżki kompleksowej i zostałem zaproszony do podzielenia się swoim doświadczeniem podczas niezwykłego wydarzenia, które odbędzie się w Polsce w dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja w Jachrance, konferencja Digital Experts. Jest to międzynarodowe spotkanie pod patronatem Digital Dentistry Society w Polsce, więc jest to absolutnie niepowtarzalna okazja do poznania najprężniej rozwijającej się organizacji, która skupia światowych liderów cyfrowej nauki i edukacji. Będzie bardzo wiele wspaniałych wykładów i warsztatów o protokołach klinicznych, o cyfrowych sposobach leczenia i będę chciał wykorzystać swój czas, rozmawiając o tej biznesowej stronie cyfrowej stomatologii kompleksowej, czyli też o pieniądzach. O tym, jak cyfrowa technologia może pomóc nie tylko w leczeniu, ale w prowadzeniu biznesu stomatologii uśmiechu i, i tych terapii funkcjonalnych. Na co zwracają uwagę najbardziej skuteczni dentyści, jakie na co dzień trzeba spełnić warunki, żeby być dumnym nie tylko z jakości stomatologii, jaką wykonujesz, ale też z biznesu, jaki prowadzisz i dzięki temu móc zacząć robić prawdziwy zwrot w twojej karierze zawodowej. Więc otwórz oczy, bądź cyfrowy i do zobaczenia na konferencji Digital Experts w Jachrance.